To jest aż trzecia próba, w której próbujemy zagrać. <laughs> Ja się próbuję nagrać odcinek, ponieważ tutaj była jakaś gówno gierka, nic nie dało robić. Przy tym miałem milion pingu, dokładniej 1000. Więc spróbujemy w Project Smash. Dobra, tu mamy 200, czyli nie no, 100 pingu. Dobra, jest ok. Tutaj możemy sobie normalnie pograć. W tym odcinku nie wiem, jaki jest plan na odcinek. Dobrze się bawić, nagrywając odcinek. No dobra. Ogólnie to sobie trochę pograłem. Kupiłem dwie klasy. Pięściarz oraz rogue, czyli asasynek. Kupiłem sobie 4 emotki. Teraz mu się flexujemy. Oj, sorry, sorry, sorry. Man, ja nie chciałem atakować. Idziemy się pobić trochę. No, próbujemy dojechać tego typa. Ale nie, nie, nie. On ma ten typ, o co tu go też bił. O, ten ma demona. Demon to jest jakaś super duper wysrana klasa. Ona jest ogólnie najnowsza. Albo nie, on ma jednak nie demona, tylko tego. O, ten ziomek, co na Doomie trenuje, ma demona. Nie wiem. Jakby ogólnie będą też odcinki z Albiona, jak będzie początek dla graczy free to play. Czyli 29. To zapoczątkujemy Albiona. Żeby było ciekawie. W tym odcinku czy mam jakiś cel? Mamy 6000 hajsiwa. To może się chcę uzbierać sobie na tego demona, bo jest ponieważ jest mega OP. Jeśli robi ci takie combo, że się normalnie zesrywasz w majty za nim, dostając jego combo. Chodzisz w tym kombie tak długo, że byłbyś w stanie wyjść sobie na dół, tam do kuchni po prostu i ten. Wyjść sobie na dół do kuchni, zrobić 4 kanapki jakieś, zaparzyć kawę i normalnie jeszcze wrócić. Oj, ping, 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 ping. Oj, właśnie on ma demona i mi robi combo. O właśnie, super mega demoniczne combo. Czemu wszyscy mają tu 0, no?
No i pajek mi zrobi tu, fry, fry, lambergem, lambergem, i wega, i. Dobra, uratowałem mnie. Jeszcze żyję. Ale mnie jakiś typo... O, i właśnie. <laughs> A demoniczny mnie dogoni. Ale mu się to nie powiedzie. Uciekamy, ucieczka. Oj, ty pan demoniczny. No i boom. Pokażę wam punchera, który może robić super mega hiper combo. Patrzcie. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. I coś takiego. Ja można jeszcze użyć dwójeczki oczywiście. Ale to wymaga wprawy, ponieważ ona cię tak... O, coś takiego robi i musisz tu doskoczyć. W odpowiednim momencie. A my próbujemy tego zadupsić. Demona jednego, zasranego. I counter punch. Zrobimy mu kontrę. Nice. No i widzicie, jak go zakombowaliśmy. Teraz próbujemy tego zakombować. Tylko ten ziomek ma demona, więc będą problemy. Albo tego wywalić ten, jedynką. Czekaj, ja na tym odcinku już zabiłem? Bo nie jestem pewien. Oj, ping skacze. O, widzicie go tak. I musimy do niego dobiec. O, jak mnie samuraj dodupcył. O. I jak on miał 200, prawie 50%, to mu się w ogóle nie zmieniła moc odbicia z dwójki. Zawsze jest taka sama. No i znowu nie trafiłem. Tu też nie trafiłem. No tu wchodzimy i pa, jak ktoś mnie tu, to się tak powybijam. Podbijam się tak. Trrr. Próbujemy tego. Bum! O, dobra. Dobra, nie powinien. Ale może. O, i widzicie, o, co to było? Widzicie, dobiłem. Dobra, jakiś kilek jest. <laughs> Chociaż może przedtem był, ale nie pamiętam.
Niezła skleroza. Dobra, patrz, tu jest jakiś nieświadomy niczego typcio. Wskakujemy tam. Robimy tak. I robimy greedy, greedy. Ja mogę jeszcze się pochwalić tym, o tym. A tu nie ma muzyczki i jeszcze przy fresh. Czekaj, kupiłem sobie jedną <laughs> emotkę, uwaga. Coś takiego, edit. Ta mi się nie podoba i tutaj. Close, done. Teraz to. Fajny, dobra. Słowa, on ma sumo, bo nie ma nic w łapie. Patrzcie, counter punch. Albo jednak nic nie zrobimy. Dobra, spadamy, już mi się nie chce tam dobiegać. Teraz sobie pogramy wikingiem, a tutaj najtańsza klasa to jest Monk. Key. Dobra, my nie, my chcemy tym wikingiem. Ten ma w ogóle pistoleciki, a ten sumo walczy łapami. W poprzednim filmie był wiking, więc jak chcesz sobie zobaczyć, jak go zdobywam, to wpadaj na poprzedni film. Taka autoreklama wpadła, kurde. No ale jak nie mógł mi przerwać? Mały gnom. Dobra, pajak sumosa za fraki wzięliśmy. Twin Rampage. Patrz. Pu. <coughs> O! Ogólnie na nim takie podstawowe combo, <laughs> jakie wymyśliłem. Wyjdź tylko stąd Dumi, okej? Dobra. Zaczynamy z trzech ataków combo. Ale tutaj potrzebujemy wtedy te dwie umiejętności, Great Sage i Twin Rampage. I combo zaczynamy z trzech ataków. <coughs> Uwaga. Ale nie chcę tego na Dumim, tylko na jakimś typku. I teraz no! No! Jak akurat jak pokazywałem combo. Trzy ataki, potem Twin Rampage, trzy ataki i Great Sage. Bo Twin Rampage ci po prostu resetuje, że możesz znowu używać bez wybicia.
A Great Sage wybija na drugim. Jak masz te dwa obroty, to na drugim wybija. Pyryryry, rumble gamber. Tylko na koniec jeszcze odcinka, bo to już jest ogólnie koniec. Chcę jeszcze kogoś zabić. Ten typ byłby idealnym typkiem do tego. Na łatwiźnie byśmy go zabili. No, tylko cały czas ziomek unika. No, i akurat musiał mi wypaść. I nawet nie wleciało w niego, to dobra. Daj. Hopa! Próbujemy go zabić. No możemy już nawet użyć na nim combo. No i nie mogę! Ach, daj mi kogoś zabić. No i zostałem skombowany przez zasranego demona. Ja nic nie mogę zrobić, bo on mnie Mogę! Ale on wyskoczył, mały śmieć! Mamy już 250%, trudno będzie mi zabić. Tu słyszę jakieś walki, ale nie chcę walczyć z Walkiria, bo Walkiria jest mega wnerwiająca. Dobra, to ogólnie to robimy cięcie i koniec będzie w momencie, jak kogoś będę zabijał. O! Jest! Dobra, zabiłem, dobra. No to teraz proszę bardzo. Ja chcę tu się pożegnać z widzami. No dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Miało być innych gierek, ale <laughs> jedne były gówniane, w drugich miałem 1000 pingu. Jeśli się film podobał, zostaw łapeczkę w górę i suba z dzwonem. I na koniec jeszcze zrobimy coś takiego. Unik. Dobra, ale może tego... Jeszcze tych... Skulpturzer! Dam, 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 dam. Takim pięknym... O! Idealne zakończenie. Takim pięknym zakończeniem do następnego narka.